No siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Heroes of Might and Magic 4. I w tym odcinku poeksplorujemy sobie dalej. Z tego co pamiętam, plan był taki, żeby Lysandiera, jako że Lysander już jest nawet całkiem nieźle ustatuowany, ma dosyć niezłą sytuację, myślę, że skierujemy go teraz w tamtą stronę, żeby zwiedzał, co tam jest. Mając nadzieję, że nie narazimy się na jakiś wpierdól, bo wciąż lokalizacja przeciwnika jest nieznana. A póki co może spróbujmy się z tymi satyrami. O, znowu zajebiście poukładałem te wojo, ale teraz jak już mam tych minichów, to się boję już zadzierać z gośćmi trochę mniej. Zwłaszcza, że ładnie mi schodzą. Defend. Defend. Strzel w nich. No i już to jakoś ładnie wygląda. Strzel w tych... Serio? Co z Lysander, co tak słabo? A tak, bo oni byli... No i już się zaczęło. Dobra, stań przed nim. Ty strzel w tego. Giermek, stań proszę ciebie tutaj. Ty dalej strzelasz w niego. Ty strzelasz w niego i go zdejmujesz. Ty strzelasz tutaj. Defend. No już nawet nie powinien tu dojść przy odrobinie szczęścia. Strzelaj w niego. No i zakończ zabawę. Strata jeden łucznik. Myślę, że do przyjęcia. No, mamy potwierdzenie, że jeden łucznik. Dobra, zajmij to. A gdzie jest mój wierny ogryzek? Która to była? Ta była. Generalnie, nie wiem, czy o tym mówiłem, ale to, jakich bohaterów mamy... A co to jest? O nie, to ja chcę. To tylko kurde, kogo ja tam mam w pobliżu? Chyba ona będzie najbliżej. A ona... Dobra, to ogarniemy to, bo kusznicy myślę, że nam się przydadzą. A ty, mój wierny ogryzku, pozbieraj proszę o to. Nawet szybki ten ogryzek jest. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc. Dobra, tobie się skończył ruch, ty lecisz na nich. No a my... O! No to mnie trochę zaskoczyli. O ja pierdzielę, 36 satyrów, to my tej walki możemy nie wygrać, więc pewnie będzie pierwszy autosave, chociaż zobaczymy.
Dobra, póki co jest nieźle. Znaczy wygrać może wygram, ale straty będą dosyć, no, dotkliwe. Szlak. Nie chciałem, żebyś to robił. Zaczyna się. Podejdź już tutaj. Ty strzelaj teraz. Ty się odsuń. Aczkolwiek nie wiem, po co to robię, ale to... No właśnie zapomniałem, że już w czwórce pojawiła się ta mechanika, którą możemy znać z dzikich... Nie, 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 panowie. Ja to powtarzam. Tak to jest, jak Marshall nie myśli i ładuje się w walki bez wglądu w sytuację. Powtórzymy sobie na... A ja mogę... Dobra, chuj. Dobra, nowa taktyka. Strzelamy cały czas w jednego gościa. Dopóki nie padnie. Myślę, że to jest całkiem... A już a przy okazji możemy już tutaj pikiniera. Na glebę. Dobra, jeden już gówno zrobi. To możemy się nim nie przejmować. Oni teraz się na siebie rzucają nawzajem błogosławieństwo, co może być problematyczne. Dobra. Zdejmij już tego pajaca. Ty zdejmuj tego. Ty już sobie może... Daj waita. Zdejmij go. Jaki on ma ruch? Dobra, które chyba... To był chyba jego ruch. 6. Nie! Misklik. No i chuj, do powtórzenia. To było to. No zaczyna się pysznie. Dobra. Wy do tyłu, a wy do przodu. Tak powinno być. I po raz trzeci ta walka durna. Bo mi się pieprzony misklik mi się załączył. Dobra, zdejmij tego pajaca. Nie mam siły na dyskusję jakąkolwiek z nimi. Dobra, zdejmij teraz tego, ty go dobij. No to żeś dobił. Właśnie chyba jeszcze Właśnie nie pamiętam, czy to w czwórce, czy właśnie w piątce pojawiła się nowa statystyka po raz pierwszy, jaką jest zasięg, że każda jednostka ma mieć inny zasięg.
A to? A, walić to. Mniejsza o to. Super, dzięki kurwa, że strzeliłeś w tego, którego chciałem. Dobra, cofnij się. Ty się cofnij. Ty zdejmuj tego. Ty się cofnij. Zdejmij tego i już powinno być bez strat. Ale Sandiera sobie możesz walić do woli. No i bez strat, nawet lepiej się skończyło. Dobra, to Alessandierowi się skończył ruch, zajebiście. Ty ogrysku zbieraj, zbierz to. I teraz... A nie, bo to Lysander już weźmie. Ty leć tutaj. A ty, moja droga, zamiast ładować się w bitwę, której możemy nie wygrać, skocz sobie do fontanny tu. A, tu krasnoludy są, to nie chcemy na razie. Aczkolwiek dużo ich? Możemy spróbować. Zapiszę grę. Na którym? Na tym save'ie. No i się spróbujemy. Zobaczmy, jakie obrażenia zadajemy. To są chyba jednostki pierwszego poziomu z fortecy, z rasy Ładu. Tak, bo tak się teraz taki odpowiednik fortecy w tej grze to jest rasa Ładu. Na luzie powinniśmy dać radę sobie z nimi. Myk. Ty się cofnij. Myk. Myk. Jedna seria ze strzałów i już jest po walce w zasadzie. Jaką ty masz? 4. Na moje oko nie dosięgnie, na wszelki wypadek się cofnij. Jego se możesz bić. Odsuń się od niego. Dobij go. Ty złejtuj. No i mi... Myślałem, że jeszcze ruszy się kusznik przed nim, ale niestety się pomyliłem. No cóż, trudno się mówi. Mi się już nie chce tego powtarzać, szczerze mówiąc. I teraz ty chcę, żebyś ogarnęła mi tych kuszników. Bo kusznicy to jest coś, co z chęcią przygarnę w każdej ilości. Podejdź tutaj. O, tu jeszcze jest kusznik. A kto go chroni? Dziesiątki zombiaków i... One pochodzą ze śmierci, ale nie pamiętam szczerze mówiąc, czy to były neutralne, czy faktycznie można było je tam nabyć. Powinieneś dać radę, to drugi poziom tak na oko. Ale na wszelki wypadek zapiszę grę, bo mam dosyć już powtarzania tej samej tury w nieskończoność.
A nie dojdziesz. Daj defend, ty też daj defend. Strzelaj. No to może być ciekawa walka. Bo faktycznie mogło być tak, że trochę sobie tego nie przemyślałem. No, trochę nie przemyślałem, wczytam save'a. To ten save? Nie no, ten. Idź po posiłki do miasta. Ale wcześniej zbierz to. No trochę ja tutaj pomijam rzeczy, bo mi się w tej od części tak trochę wada, że mi się wszystko to zlewa w jedno. Ale to wiecie, moje przyzwyczajenia z piątki. Weź z golda. O, gier... O, no. Patrzcie, ile rzeczy tu powiem. Nie wiem, czy na zaawansowanym poziomie trudności mi to wybaczy, bo teoretycznie nie powinno się takich rzeczy olewać. Kto jeszcze ma niewykorzystany ruch? Lysander? A, Lysander mam jeszcze jeden jakiś tam... Nie... Kto jeszcze? Co, dalej Lysander może gdzieś ruszyć? Nie wiem. Ty. Ty. No to jeszcze ona. Nie no, też. No, teraz się odczepił nagle. No to jakiś błąd. Dobra, wezmę expa. Łucznictwo. Wezmę walkę, bo chcę, żeby Lysander miał pierdolnięcie w łapie. O, nie magiczną. Skorzystam. Szlachectwo nie chcę. Właśnie fajne jest to, że jak chodzi do tej takiej chatki wiedźmy, to oni tam, to wiedźma się ciebie pyta, czy chcesz tą ogarnąć sobie tą zdolność. A nie jak w piątce, czy tam właśnie w... Że nie ma to jak, że jak w piątce albo właśnie w... Jakby to powiedzieć. Czekajcie, że w piątce jak dostaniemy chatkę wiedźmy, to jak dostajemy chatkę wiedźmy w piątce, to musi... No centa... Oho, ocie chopie. Dobra, w gestii Lysandiera to zostawię. Ty skocz tutaj. Właśnie miasto musi rozbudowywać. Chodzi o to, że w piątce jak się dostawało chatkę wiedźmy, to ona po prostu bez pytania uczyła tej zdolności, przez co mogliśmy sobie dostać albo coś fajnego, albo totalne gówno, a tak to możemy sobie w tej części zobaczyć, co ona nam oferuje i zdecydować się, czy chcemy się tego nauczyć, czy też nie. Aczkolwiek pewnie to jakiś hajs kosztuje, ale to swoją drogą.
Dobra, w tym mieście chcę koszary, więc potrzebuję tego. Sytuacja z surowcami nie jest tragiczna jakoś. To jest chyba to nasze główne miasto. Nie zgadniecie. Wyjebało mnie do pulpitu. Jakaż to niespodzianka. Dobra, tutaj raczej myślę, że nie ma co. Ołtarz światła, decydujemy się. Tylko nie mam wystarczającej ilości surowców, spoko. A to kupię zamek, czemu nie. I tu już zapewne nic nie możemy zbudować. No jedno miasto trochę będzie zaniedbane, ale cóż, trudno się mówi. A to jeszcze są chyba kolejne 3 do zdobycia. A jak ja się gubię... A, złota nie masz. Spoko. Dobra, to plan jest taki, że idę do tego miasta w następnej turze, inwestuję w karawany i po prostu sobie weźmiemy od tego miasta wszystko. Karawany naprawdę ułatwiają grę w tej części. Dobra, ty to w sumie się schowaj już tu. Może Korita jeszcze miała. Tak, Korita miała ruchę, ja go nie wykorzystałem. Debil. No niestety nie mamy. Dobra, Korita. Gdzie cię jeszcze tam mogę cię wysłać, ale tam są te zombiaki poronione. Dobra, w sumie wiecie co, Korita jest mi już tak niepotrzebna za bardzo, więc ją zwalniam. Tylko jak tu się zwalnia bohaterów? Nie mam pojęcia. Dobra, to jedź do miasta w takim razie. Bo marszalek nie potrafi cię zwolnić jak człowiek. Dobra, ale jak już wspominałem, karawana raz. Niestety trochę to gówno kosztuje. Ty na razie tutaj siedź na dupie i się nie ruszaj. Ale mogę giermków sobie chociaż kupić. Lękajcie narody. Dobra. Nie odzywam się, bo chcę, żebyśmy się podelektowali tą muzykę, która jest po prostu bajeczna i cudna. Moim zdaniem bije na głowę tą z piątki, czy tą z piątki albo z siódemki. Znaczy z piątki czy z trójki.
Bez dwóch zdań najlepsza. No ale cóż, to nie jest zbyt popularna opinia. No ale opinie nie muszą być popularne. Dobra, Lysander, bierz ich na klatę. No może mnie pupka zaboleć po tej bitwie. Dasz... Generalnie to są... To jest rasa mocy, czyli barbarzyńcy, krótko mówiąc. I generalnie ta jednostka posysa na całości, ponieważ nie ma nad nią żadnej kontroli. AI po prostu całkowicie przejmuje nad nią kontrolę. I nie można w ogóle zwejtować nimi, ani w ogóle nic im rozkazać. Oni robią pełną samowolkę. Cofnij się. Zaatakuj tego. I ty tego. Ty tego. O, mogę ich zaatakować cudnie. No ale niestety mnie dorwali. A i atakują podwójnie, co też może być irytujące. Dobra, teraz pełna moc na nich. Ty nie będziesz miał kontrataku, to ich atakuj. Strzelaj w nich. Wykończ. Dobij! Strata 4 piki. No, nie są to wymarzone straty, ale cóż. Dobra, ty wracaj do tego miasta i zaraz zdecydujemy, co dalej z tobą zrobić. Ogarnij wojo. Bierz to wszystko. I spróbujemy karawany się pobawić. To tak, żeby skorzystać z karawany, trzeba utwórz karawanę. Skąd dokąd, to się zgadza. I ze strażnicy możemy też trójkę wykupić. I za 2 dni tu będzie. Czyli działa tak samo jak w Dzikich Hordach. Nic nowego to nie jest. No trochę będzie dziwaczny układ armii, ale cóż. Dobra, ty na razie jeszcze posiedź tutaj chwilę. Ty też się na razie stąd nie ruszaj. A ty w zasadzie... Nie wiem, jest jakaś... Tu pewnie nie ma przejścia. Więc nie wiem w sumie. O, ale weź pozbieraj to, bo Lysander na to nie ma czasu.
Duży ruch mają ci kapłani. Nie spodziewałem się tego. Po nich, szczerze mówiąc. No i raczej za tyle złota nic nie pobudujemy, więc oddajemy ruch. Seledynowy tutaj będzie nas chyba bardziej wkurwiał niż czerwony, bo czerwony generalnie jest zablokowany i nie będziemy mogli do niego dotrzeć, dopóki nie wykonamy questa pobocznego. A w zasadzie to tak... Dobra, skoro już tu jesteś, Lysander, to spróbuj z nimi zrobić porządek. Z tymi dziadami. Sobie może armia by się przydała. No a przekażemy jeszcze wojo. Aczkolwiek przekazywanie wojska w tej grze posysa trochę, bo zabiera punkty ruchu, ale cóż. Zawsze to jakaś dodatkowa mechanika gry. Wszystkich i kapłanów. No a jebać już tych kapłanów. Poradzimy sobie bez nich. Teraz się spróbujmy z tymi zombiakami. Teraz już mamy trochę większą siłę rażenia. A nie, to centaury. Dobra, z tego co mi się wydaje, oni będą podchodzić do nas, zanim zaczną strzelać, bo tak jakoś... No w tej grze komputer ma dziwne strategie, więc złe. Defend. Through. No. Teraz się przesuń tutaj. I dobij go. A nie, jednak strzela. Ale patrzcie, ci podchodzą, nie wiedzieć czemu. Oni mają pełną skuteczność w walce w zwarciu? Tak, mają. Krótki zasięg. No, bo oni mają krótki zasięg dosyć, więc oni z takiej odległości zadawają około 1/8 chyba obrażeń, jeśli mi pamięć nie myli. Ale teraz już trzeba do nich podejść, bo już teraz będą normalnie do nas pruć. Ła! Dobra, ale ta sytuacja jest już lekko niebezpieczna. Więc trzeba będzie... Masz miksturkę jakąś? Tak, masz miksturę uzdrawiającą. Na całe szczęście. Dobra, ty w trąbę tego. Ty tego. Centaury to jest chyba też pierwszy poziom. Tylko że barbarzyńców. Bo w trójce oni byli po stronie bastionu, czyli elfy i tego typu rzeczy. Weź obronę. No i mamy laboratorium przy okazji. Jest pysznie.
Dobra, wzięłaś wojow, które całe dostępne. No i z takim wojskiem to może spróbujemy już zaryzykować, bo ostatnio takie baty po prostu dostaliśmy, że głowa mała, aczkolwiek ja bym się jeszcze wstrzymał i po prostu tutaj Lorda Lysandera wysłał. Zwłaszcza, że i tak musimy tutaj podejść Lordem Lysandierem właśnie po questa, żeby zrobić. O! Jako że jesteśmy nad wodą, to się włączył wodny soundtrack, który jest moim ulubionym soundtrackiem z całej tej gry. Były czasy, kiedy słuchałem go non-stop. No ale cóż, piękne czasy, które najprawdopodobniej nie wrócą. I taka ciekawostka. Ten soundtrack pojawia się również w grze Piraci z Karaibów Bethesdy. Jak wchodzimy do tawerny, to czasami może to ta muzyczka też jest, tylko że bardziej to jest cover tej muzyczki na instrumentach typowo tawernianymi, pasujące do tamtej epoki. Więc to jest taka mała ciekawostka. Ta gra również została przeze mnie nagrana na tym kanale, więc jak ktoś chce zobaczyć, to oczywiście może. Taka nieinwazyjna reklama. Dobra, jeszcze ostatnia walka i myślę, że na dzisiaj koniec, bo mamy już 20 parę minut niedługo. Tan, tan, tararan, dan, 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 daran. No ale niestety musimy już zakończyć naszą muzyczkę. Dobra, myślę, że one są najszybsze, więc one muszą jak zginąć w pierwszej kolejności. Na szczęście są dosyć delikatne. Generalnie rusałki to była jedna z najgorszych jednostek w trójce. Ale mnie dosięgła i tak. Szlak. No małe straty będą, ale myślę, że nagroda jest tego warta. Bo tam będę mógł ogryzka wysłać. Znaczy nie ogryzka, tylko jedną tą kapłankę, moją drugą. Żeby tam mogła skille fajne nabyć. Teraz spróbujmy jeszcze coś z tym zrobić. Oj, słabo. Legia Warszawa! Czy ja straciłem prawie że wszystkich pikinierów? Nie, jebać to za wcześnie. O. No to w takim razie to by było na dzisiaj na tyle. Ja robię save'a na którym save'ie, bo... Na tym save'ie. No, ale to by było na dzisiaj na tyle. Na razie jest spokojnie. Mówił Marshall. Życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.